Zapraszam, słuchajcie, dzisiaj na film z wycieczki po Space Center NASA. Będzie się tutaj dzisiaj działo. O, witamy. Dzisiaj kolejny vlog z Florydy.
<laughs> Dzisiaj jedziemy do Centrum e, Przestrzeni Kosmicznej, więc myślę, że to będzie wow. <laughs> Przynajmniej tak piszą w internecie. My się nastawiamy też na wielkie przeżycia.
Tak, Kennedy Space Center NASA.
I tak nie było space.
Zobaczymy, co tu się będzie działo. O ósmej trzynaście otwierają bramy.
Raz.
I tu jedziemy chyba zapłacić. Aha, pokazać bilety chyba trzeba. Kupiliśmy wcześniej bilety. Credit card only, cash, credit, no dobra, annual pass.
Tak, jest, jest.
Zobaczymy tutaj.
Nie, bilety chyba raczej nie, przecież ludzie.
Gdzie parking dziesięć dolarów, można płacić gotówką albo kartą.
No ale są inne rakiety.
I tu lecimy na parking. O dziewiątej otwierają, jest ósma pięćdziesiąt sześć. Wszyscy piszą, żeby wszystkie poradniki, żeby z samego rana być.
A to moja moneta.
Więc jesteśmy z samego rana. Parking jeszcze w miarę pusty, ale już się zjeżdżają. Wszyscy wyszli?
Tak.
Mama nie wyszła. Main entrance, czyli główne wejście. Tam już jakaś rakieta stoi. O, teraz mógłbym nosić, w Polsce jest teraz moda na ciuchy z NASA. Teraz będę mógł nosić coś, jak sobie kupię. <laughs> Zabukowałem sobie wcześniej tutaj nocleg na Bookingu i na mapce na Bookingu to było blisko, bo mówię, rano musimy się zalogować, coś blisko. No i okazało się, że tak blisko na mapie to jest czterdzieści minut drogi, więc to jakbym w, jadąc do zoo we Wrocławiu gdzieś w Opolu się zalogował. <laughs> No dobra, bilety mamy kupione wcześniej. Przez taką stronę później wam dam, że są po prostu tańsze bilety niż tutaj. Zaraz zobaczymy, czy tu trzeba ticket. My już mamy bilety internetowe. Ale tu już patrzcie, ile ludzi. Jaka kolejka już duża jest. Taki ekran świetny. Kolejka wygląda tak. Bilety mamy tutaj.
Ladies and gentlemen, good morning and welcome to the Kennedy Space Center Visitor Complex. We now proudly present the National Anthem.
Hymn Ameryki teraz. Zobaczymy, ile czasu zajmie nam. Przeszliśmy kontrolę osobistą i teraz idziemy odbić bilety i już będziemy w środku. Trzymaj torbę. O. Czekaj, po ile my kupowaliśmy? Kupiliśmy dziesięć dolarów taniej za sztukę. Jest taka strona, wam wyślę. Undercover, nie? Czy under, jak to się nazywa? Under...
Ojej, nie pamiętam.
No, zostawię gdzieś tam wam linka. E, tak. No, na naszym... Bo dzieci też płacą. Janek tylko nie zapłacił, bo od trzech lat się płaci, więc ostatni szał. E, o, bo tak to normalnie siedemdziesiąt pięć dolarów tutaj bilet. Dobra, i pierwsze co, musimy iść na jakiś bus tour, nie? To chyba tam jest. Wszędzie piszą, żeby jechać najpierw autobusem, bo to najwięcej czasu, później są duże kolejki. My żeśmy zignorowali w Disneylandzie, jak byliśmy rok temu, właśnie te wszystkie porady <laughs> i żeśmy niestety... Gdzie, chcecie zdjęcie? Dobra. O. Nie wiem, czy jaki tutaj pojazd. O. Ale koła ciekawe. No, niezła. Niezła sprawa. Dobra, idziemy na autobus. Są długie takie alejki później z kolejkami. Właśnie nie, ciężko było sobie to wyobrazić, jak byliśmy w Disneylandzie, to mówię, a tam pewnie chwilę się poczeka, a tam później godzina, półtorej godziny trzeba stać w kolejce, żeby, żeby się dostać do jakiejś atrakcji. I cały... Tak, zrobiliśmy zdjęcie, a... Photocard, zobaczymy, co z tym zdjęciem będzie później. Tip numer jeden, najważniejszy, siedzieć z prawej strony autobusu. No to siedź tu z nami. Bo tutaj stąd są podobno dobre widoki na różne atrakcje.
Crawler transporter number two at the Kennedy Space Center. Crawler transporter number two will be used in the S L S program to take the launch vehicle back and forth to the pad.
Z tego miejsca startują te wszystkie rakiety. Tutaj mamy cały czas program, który leci i pokazuje co i jak.
We will begin by going underneath the mobile launcher.
When President John F. Kennedy made this speech in nineteen sixty-two, he set in motion an era.
Dobra, wysiedliśmy z autobusu i wchodzimy tutaj do, Apo- do budynku Apollo szesnaście. Na lewo. To jakiś będzie chyba film. Pokazany był film o Apollo właśnie, misjach. Teraz wchodzimy do następnej.
Pleasure of all our guests, we ask that you refrain Flash photography.
Będziemy oglądać, jak na księżyc polecieli.
Ale mówię Kamili, że w sześćdziesiątym ósmym oni polecieli na Księżyc, a u nas to jeszcze telewizorów chyba nie było. Radio weszło pierwsze. <laughs> Na korbkę.
This is the firing room. You are now in the final minutes before the launch of Apollo eight. Right here.
thirteen, twelve, eleven, ten, nine. We have ignition sequence start. The engines are armed. Four, three.
Ale ogromne. No te filmy fajne, ale tutaj to zobaczyć, jakie to jest potężne, nie? O matko. Zobaczymy tylko, jak wygląda, jak tam siedzieli. Też musieli być mega, nie? Odporni na stres.
No, no tak, jak kiedyś czytałam, jak y,
No.
spełniasz, no to naprawdę.
No.
Chcesz Mariankę?
Nie no, klaustrofobia.
No ja też.
Straszna.
No właśnie nie mogłam.
Tutaj widać, o...
Tak.
Czytałem kiedyś taką książkę e, o naukowcu trzeciej Rzeszy, Werner Braun. I on pracował nad V dwa po drugiej wojnie. E, część właśnie naukowców tutaj do Stanów e, wyjechała pracować, między innymi właśnie nad rakietami nowymi dla Stanów, a część pojechała do Rosji. No, no taki kombinezon to też kilogramy.
No, ale kurczę, ci ludzie naprawdę muszą przejść takie testy.
No.
Przecież klaustrofobia tam totalna, nie? Ja bym tam zawału dostała, jak tylko bym tam weszła.
No, ja bym też nie dał rady. <laughs> O.
Um, tak.
No to ogromna rzecz.
pięć dolarów.
Za siedemdziesiąt dolarów można taki strój.
Ale super.
A kask ile?
E, czekaj, patrzyłam.
trzydzieści pięć, no.
trzydzieści pięć, no.
Ale jakie te małe flyersy. No. <laughs> Remove before flight. <laughs>
Czekaj, gdzie jest? Ceny nie widzę.
Mieliśmy fajnego magnesa z NASA, ale tam cała masa magnesów. Jakieś bombki, nie bombki. Moon Rock Cafe. O, tu jakieś pojazdy.
Uh, the other, going up the hill, it was more like a bunny hop. Uh, going down the hill, it was more a skip down. But everybody had their own techniques of how they walked and ran and stuff like that.
No.
About
Astrovan. Przewoził astronautów. Ciekawe. Wiecie, za dwie minuty albo za minutę ma tu startować rakieta. No. Wow, żeśmy się zasiedzieli tam. Idziemy na tą, na górę? Wow. Ale numer. A. Tam poleciało. O, teraz słychać dopiero. No, zobaczyłem się na wprost, a to jednak z prawej strony startowała ta rakieta, ale to chyba nie jest na co dzień takie starty. Z daleka tylko duży huk i, i błysk widziałem, i dużo dymu. Weszliśmy na kolejny jakiś pokaz.
Ladies and gentlemen, please watch your step and use handrails.
Dla mnie jeszcze to przesłanie takie, jak ten kosmonauta powiedział, że wylądował, zobaczył, jaka ta ziemia mała i czemu ci ludzie tutaj na, się tak między sobą i walczą i wszystko.
No. Panoszą. <laughs>
Ale to też można sobie uświadomić, jak jesteśmy mali, jak na, wiesz, jak mało znaczymy osobowo, nie?
No. Tak, trochę pokory na pewno coś takiego uczy.
Jak trochę pokory i właśnie, żeby zapanować nad swoim ego, nie? Że to nie...
Dokładnie, że nasze życie to jest pięć sekund na ziemi, później nie.
No, dokładnie.
Po nas będzie jeszcze tyle.
I tam za wiele od nas nie zależy tak naprawdę.
No.
Fajnie, no nie, naprawdę fajna świetna stacja, no.
Świetna sprawa, jaka edukacyjna, nie? Żeby tak dzieci zobaczyły sobie.
Oho.
Zobaczcie, jaki pojazd.
Idziemy sobie zrobić fotki w takich kombinezonach. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
O, ale czad. Czy ekipa gotowa? O, lecimy w kosmos.
Lecimy w kosmos. Chociaż tak.
Janio! <laughs> Zaraz zobaczymy, jak te foty wyjdą. Słuchajcie, mamy już zdjęcia, trzydzieści pięć dolarów taka wersja, że można sobie ściągnąć całą masę fotek. No, super, super pamiątka, nie?
Ale się cieszę, że to zrobiliśmy. Jednak to się tak...
No.
A później się żałuję, bo przecież nigdy w życiu nie będziemy mieli już okazji zrobić sobie takiej sesji.
No tak, to będzie... Tak jak nie kupiliśmy z Doliny Śmierci magnesu i teraz mówię, kurczę, brakuje mi tego magnesu, nie? Autobus się zatrzymał, bo już wracamy. Um, zjechaliśmy na bok, bo jedzie taka wielka rakieta ciężarowa.
Mhm.
Nie wiem, czy coś będzie widać tu.
Patrzcie.
Zaraz
Zaraz Mhm.
SpaceX, zobacz.
Hok.
To rakieta. To jest rakieta.
Oh, it's SpaceX.
To rakieta. To nie.
Mhm. O matko.
Ale wielka rakieta.
A to nie. No. To to widziałam. Mama, to
Mhm.
Ciekawe, czy to jest ta, co dzisiaj leciała?
leci tu. Mama, leci tu. Tak, mama, leci tu.
Mhm.
Tak, mama.
No, dobra. Okej.
No, dzisiaj się załapaliśmy na... Że dzisiaj akurat nie startowała jedna rakieta. Teraz ma być następna w sobotę. Tutaj centrum Atlantis.
More than sixty years of innately curious and wildly ambitious.
Patrzcie, jaka ogromna.
O matko. Wielgachne to. O. Fajna koszulka. <laughs> Podniósł się ekran. Wow. Były takie jakby dwie sale kinowe, dwa pokazy i to było właśnie o tym Atlantis wszystko. Był taki obraz i na suficie, i na wszędzie i nagle się to skończyło, podniósł się i, i ukazało się to i wszyscy wow! <laughs> Ale petarda. Ale niesamowite.
Czekajcie.
Ile tutaj przycisków, wszystkiego.
Zaraz wam.
Wow, słuchajcie, siadam za sterami Apollo. O! Ha, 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 ha. Joystick. Jezu, ile tutaj przełączników jest od każdej części. Naprawdę, żeby to ogarnąć, żeby to w ogóle skonstruować, to musiałem, to są niezłe mózgi.
Zaraz Helenka, dobra?
Niesamowite. Jak Janek? Lecisz? Helena?
Helenka zaraz będzie.
Można wejść do takiej kapsuły,
Wow, odwróćcie się.
gdzie yy, spali.
A, okej.
Wchodzimy. Wow. O matko!
Ojej, nie no, klaustrofobia ewidentnie.
No, zobaczymy, co tu dalej. Ja tu przejdę, czekajcie. O Jezu.
Tata nie przejdzie.
Uff. O nie. Trzyma? Przejdźcie tam, dzieci, żeby się nie zawaliło pode mną.
Ale czekaj tam, czekaj.
Oj.
Szybko,
Szybko idźcie.
tak, szybko. Szybko.
Uuu.
O matko, patrzcie, tam potem widać wszystko.
Ale się zgrzałem. <laughs> A dzieciaki poszły jeszcze raz. Jak Kamila?
No, myślę, że to na razie się nie skończy. Ani na dwóch, tylko zaraz będzie trzecia kolejka.
<laughs> O, wychodzą, no.
Patrz. O, o.
No. <laughs> Spodobało mi się. Mi wystarczyło raz.
No.
Dopiero dzieci.
O, get off the slide! Janek, odejdź!
Zejdźcie! Uwaga! Zjeżdżamy. <laughs> A, zjechałem też.
Co ma?
O, jakie wrażenia. Prawie pionowo, nie? Ja się bałem.
Chodź, Janiu.
Bałem się, że Janek tam spadnie. <laughs> Idziemy na następną atrakcję. O, jesteśmy teraz w takim e, symulatorze. Kamila tam weszła, aż za to, że Janio jest mały i dzieciaki nie chciały, to my tutaj sobie siedzimy w takim pokoiku, gdzie będzie można obserwować, jak to wygląda. Start e, takiej rakiety Apollo.
We don't have enough fuel to abort back to the launch site at the Kennedy Space Center. Fortunately,
O, już Kamila skończyła ten swój lot. Ja siedziałem z dzieciakami, a tu zobaczcie, jaki fajny samochód. Airstream. Widziałem, przyczepy też są tutaj popularne Airstreamy, ale żeby takie auto.
Jest godzina czternasta szesnaście i tutaj poszliśmy do takiej Orbit Cafe zamówić jedzonko. Zobaczymy, co tu będzie. Za dużego wyboru tutaj nie było. Większość to jakieś burgery. Helenka, zobacz, zamówiłaś winogrona. Kiść winogronów w woreczku. Za całe chyba dwa dolary.
Ketchup?
<laughs> Po ketchup i po...
Bo można dolać. Henio, napijcie się.
Spotkaliśmy teraz Amerykan i tutaj kolega mówi, że służył, miesiąc temu był w Polsce, nie? Na, na ćwiczeniach właśnie wojskowych e, z polskimi żołnierzami, także bardzo też fajni ten, nie?
Nie?
Fajni ludzie. Bye!
Nie, jeszcze raz.
No, robimy jeszcze ostatnie zdjęcia. Jest, słuchajcie, szesnasta czterdzieści sześć. Wyszliśmy jeszcze tutaj z tego wszystkiego, nie nagrywałem, bo to nie da rady.
Ale właśnie mija osiem godzin. Czujesz to, że my tu jesteśmy osiem godzin?
Tak? osiem godzin, no.
Nie wiem, zleciało.
Dlatego są te bilety dwudniowe, nie? Bo tu jeszcze, tu jeszcze jakiś teatr był, pełno filmów, tak.
Ale to jest tyle rzeczy do robienia.
Wow.
Niesamowite. Dzieciom się ten, dzieciom się podobało, nam się podobało, także to miejsce jest naprawdę bardzo, bardzo do polecenia.
No. Tak. To trzeba na pewno wpisać sobie, jak jesteście w... Jeszcze spotkaliśmy teraz parę Polaków, którzy też jadą na Daytonę.
<laughs>
<laughs> Więc to...
Tak, z Poznania, jak to śmiesznie, nie? My z Wrocławia, oni z Poznania poznajemy się gdzieś pod Orlando.
Tak, no, może przyjadą na Łebę. <laughs> Więc, a, czekajcie, bo ja tu szukam, jeszcze gdzieś miałem ten magnes, ale nie wiem, gdzie ja go dałem.
Ja chyba go mam.
Ty go dałeś? Dobrze.
Albo ja go mam, albo nie, jest, no.
O. O, mamy jedną pamiątkę małą.
O, mamy pamiątkę. No jeszcze nie wiadomo, czy jedną, bo idziemy jeszcze do Starbucksa.
Aha, bo jeszcze no. O, NASA.
Fajnie?
Fajnie. Dobra, jakbyśmy tam, nie wiem, jeszcze coś tam pewnie dogramy, co się dzisiaj będzie działo, bo jedziemy zaraz na jakiś motel, już chyba do Daytony jedziemy.
W stronę na pewno, no.
Tak, jutro już będzie zlot Bike Week Daytona.
Znaczy tam dojedziemy.
Jak jesteście nowi, to pamiętam, łapka, subskrypcja i lecimy z koksem.
Trzymajcie się, pa.
<laughs> Cześć. Raz, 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 jeden, czekaj, to zaświecę światło. Wiecie, jesteśmy już prawie w Daytonie. Jedziemy jedynką, nie jedziemy tą drogą taką szybką, Interstate dziewięć pięć, tylko, tylko starą jedynką. To tu czasami jest taki klimat jak przy Road sześćdziesiąt sześć, bo są stare motele. E, dużo teraz widzę, że jest e, miejsc, gdzie pisze Welcome Bikers, nie? Ale już mamy prawie, która jest osiemnasta trzydzieści. Zaczęło padać i się ściemniło. No ale już będziemy, już będziemy na miejscu. Jutro od rana będzie Daytona Bike Week.
Jesteśmy w Daytonie, słuchajcie. Motel Best Western. Tu już widać, jakieś motocykle stoją. Pięć sztuk. Chłopaki przemoczone buty mają. Zalogowałem się. Zobaczcie, jakie fajne podkładki pod piwo bike weekowe. Zabrałem trzy, więc będą pewnie tam do... Może coś będę roz... jakiś robił aukcję, albo nie wiem. Zobaczę coś tam. Pewnie jak wrócę do Polski, będą jakieś live'y ze stodoły. Idziemy zobaczyć, jak wygląda pokój. Najbardziej lubię motele takie, gdzie się podjeżdża, rejestruje, podjeżdża się pod pokój. I jest git, a my tutaj mamy... O, sto czterdzieści. A tutaj niestety nie można podjechać. Trzeba się przez środek przy tego. Zobaczymy, jak to wygląda. O. Zostawiłem ekipę w aucie. O, i tutaj jest widok na... O, zaraz zobaczymy. Strasznie dużo tutaj objechałem w koło, to już jest dużo motocyklistów. No i tutaj niestety nie można podjechać. No dobra. Trudno. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj polecę na Daytonę, bo jestem lekko zmęczony tym całym. Myśmy osiem godzin tam spędzili w tym Space Center, więc było co robić. A w sumie zabawy tam na dwa dni.
Cześć, z tej strony Marcin Easy Rider. Zapraszam Cię serdecznie na czternasty Międzynarodowy Zlot Motocyklowy Bike Week Łeba. W tym roku odbędzie się od piętnastego do osiemnastego sierpnia. Serdecznie zapraszam. Będą trzy parady, dwie dzienne, jedna nocna, masa koncertów, dwie sceny, pokazy, konkursy, prezentacje. Cała plejada zespołów. Imprezę poprowadzi fenomenalny Krzysiu Skiba. Mam nadzieję, że zobaczymy się w przepięknej scenerii w Łebie. Gorąca plaża, piasek czekają na Was. Do zobaczyska. Cześć!
Na koniec, słuchajcie, pozwolę sobie na reklamę mojego przecudnego, przeuroczego sklepiku motozloty kropka com. Jeżeli szukasz pomysłu na prezent, na podarek dla siebie, dla bliskiego, dla faceta, dla męża, dla chłopaka, dla dziadka, wujka, babci, stryjka, to idealnie trafiłeś. Wejdź na stronę motozloty kropka com i tam znajdziesz miliony pomysłów na prezenty, naszywki, wpinki, szyldy, blachy, no mamy tam tego całą masę. W opisie masz kod rabatowy, od stu złotych wysyłka bezpłatna. Miło mi będzie, jak trafisz do mnie. Hej!